Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będę chciał troszeczkę zarobić i wykonamy sobie kontrakt na największym polu na tej mapie. Nawożenie na polu numer dziewięć. Zapraszam więc. Pamiętajcie o subie z dzwoneczkiem oraz łapce w górę, a ja już lecę, słuchajcie, biorę się em, do roboty. Mm. E, ogólnie to nie wypożyczyłem sprzętu, postanowiłem, że zrobię to swoim, mm, em, bo po co mają mi dopłatę zajebać, a e, ja to e, mam lepszy sprzęt. I ogólnie to zostawcie może od razu subika z dzwoneczkiem oraz łapeczkę w górę. I co? Mm, Wbijcie na mojego Discorda oraz TikToka, do wszystkiego linki macie w opisie. A ja bez zbędnego przedłużania, ty. Uff, dobra, dobra, tak tylko sprawdzałem, czy se na mikrofonie mm, się nie wyciszyłem, bo so, ostatnio robiłem znowu coś, co miałem sobie wyciszyć. W poprzednim odcinku zrobiłem tamten kontrakt, tylko ten film się niestety nie przesłał, co jest wielkim problemem, więc jeszcze go niestety nie możecie zobaczyć i raczej go w ogóle w sumie nie zobaczycie. A tam nie, nie działo się nic ciekawego, po prostu takim kontrakcik sobie zrobiłem. Ale przekazałem wam ważną informację o tym, że live jest jutro. Że dzisiaj o osiemnastej live jest przecież, a nie jutro, co ja gadam. No tu łąkę mamy piękną. Tam i rzepak rośnie, go będę kosił na tym live właśnie. Może jakiś nowy nabyteczek sobie kupimy fajny. No to pole to jest duże. Obfite takie, powiem wam, duże. Du- duzie, duzie takie. Jak będzie kontrakt na żniwa, to bierę, kurde, od razu. Co tam, sorgo rośnie chyba? E, to się skosi, dobra. Mm. No, dobra, tu będę na to pole zjeżdżał. Tu chyba sorgo rośnie, jeżeli... Tak, sorgo. Dobra. Mm. Szerokość czterdzieści dwa metry. No nie aż, czy to nie jest aż tyle, no ale dobra. Można zrobić miniaturkę, bardzo ładna, bardzo ładny fędzik w sorgu sobie jedzie. Oczywiście szerokimi kołami. O, tutaj. Yy, to to za pole, a myślałem, że to to moje, a nie, to nie to moje, to jest... To je inne, tam jest moje, tam za nim zaraz jest moje, dobra. Mm, zero procent oczywiście, bo to będzie strasznie długi kontrakt. Ech, więc no.
Ale, fa ale widzicie jakie pieniądze? Potrzebuję teraz pieniędzy, bo ja zbieram, bo ja se fajnie chcę tu rozwinąć się. Jakieś zwierzątka, wiadomo, kurki, jakieś owe, owce, no nie? To takie fajne rzeczy by było fajnie zacząć. Hmm. Już jeden procent zrobiłem, wow, ale to będzie powolne. Pamiętajcie, dziś o osiemnastej wbijajcie na live'a, widzowie. osiemnastej. No nie wiem, chyba tak jakoś, nie wiem. W każdym razie na karcie społeczności wam to napiszę, o której będzie, jak się upewnię. To się muszę upewnić najpierw. Fajnie by było, no i co? I można będzie zrobić chyba, nie? No. Kurde. Takim... To się jeździ posionym z takimi kołami szerokimi. Ja na szczęście mam gniecenie wyłączone. Ba, to jest nawet pole sąsiada i gdybym miał włączone, to by się nie gnietło nawet. Więc tym bardziej. dwa procent. No to dobrze, nawet jak dwa procent już. Pokażę wam, jakie to pole jest wielkie. Yo. Pff. Na live'ie będzie trzeba dokończyć. Oj, zgaduję tak. Że mi się tak... Już wiem, że tak będzie. Ale cóż no. Patrzcie, dla jakich pieniędzy my to robimy. sto sześćdziesiąt koła. A ja tu jestem bidny strasznie. Bardzo bidny jestem w tej serii. No. Teraz mój stan konta się lekko polepszył. Tak ociupeńkę polepszył się. Bo miałem tak na początku pięć tysięcy, potem sprzedałem wózek na header i kupiłem go od nowa, to na to zleciało mi yy, też kasa i miałem już tylko dwa tysiące, yy, dwa tysiące i ileś tam. Potem jeszcze w ogóle pracownik, za pracowników musiałem zapłacić, to tylko tysiąc dziewięćset coś mi zostało. E, więc no, bardzo mało. tysiąc dziewięćset coś mi zostało, więc no, było to całkiem mało. Kurde, ja to jest, ja to raper jestem urodzony po prostu, no. Ja jestem urodzonym raperem, widzowie chyba. Um, mm. Ciekawi mnie, ile to nawozu na takie pole zejdzie, kurde. Że to komuś się chce robić w ogóle na takim, na takim dużym polu.
trzy procent, e, to nawet. Jak ja będę żniwa na tym polu robił. Zrobimy na live'ie, jeżeli mi będzie kontrakt. Wbijaj na live'a, będę tam robił. Będę robił na live'ie, wbijaj. O. Jak ci co byli na tym TikToku, o, wbijaj na live'a. Ten był taki. Był taki jeden, co on cały czas mówił, że on coś tam będzie na live'ie robił. Chyba wiecie, o kogo mi chodzi. Chyba już o nim wszyscy zapomnieli. Jak ktoś nie zna, to nie będę mówił jego nazwy, żeby wiecie mu darmowego atencji nie dawać, nie? A myślę, że już wiecie chyba o co, o kogo mi chodzi. Ale on był durny. On nadal, on nadal to robi w ogóle? No to już chyba z dobre parę miesięcy temu było. Hmm. To nie wiem. Ojejku, ale na live'ie to ja będę robił żniwa z orga na tym polu. Oby jak, oby słabo sypało. Ojejku, oby to jak najgorzej sypało. Bo widzowie, im gorzej sypie, tym to szybciej wykoszę. Będzie mm, mm, mniej rundek po ten. Pod zbiornik podjeżdża. Ty, ja to nawożę, to będzie lepiej sypało wtedy. O kuźwa. E, pięć procent jest już zrobione. Bardzo szybko to idzie. Moim pięknym fędziurem. Ja się z nim nigdy nie rozstanę w tej serii. Do końca tej serii będę ten ciągnik miał. Nigdy się z nim nie rozstanę. Założę mu podwójne koła, albo nie. Będzie śmigać normalnie. Będę śmigać normalnie, kurde. Założę podwójne koła. I będzie, kurde. Albo nie założę. Zostawię szerokie z obciążnikiem. Fajne takie są. Nawet. I to Micheliny jeszcze. Michelin to się czyta, debil. Ku, e, dobra. siedem procent. A tu już... Ej, to ja chyba nawet jednej rundki dookoła tego pola nie zdążę na odcinku zrobić. Co? Co jest? To chyba tak nie miało wyglądać. Yo. A i na live'iku coś czuję, że tu będzie e, dużo roboty na tym polu. O, jeszcze. Bardzo dużo nam zostanie, widzowie. Będzie dużo. Muszę na TikToku tego live'a zareklamować, bo inaczej to na niego nikt nie wejdzie, a tak to może jakieś pięć trzy osoby, nie? Mm, będą. osiem procent. Dobijemy do dziesięciu? Ale by było fajnie.
Bym zatrudnił do tego pracownika, tylko to... No pracownik na nawożenie, ojejku, jak to kasy zżera, to jest tragedia. Jeszcze bym mniej, do, po, mniej by mi zapłacili za ten kontrakt, a tu tak normalnie sto sześćdziesiąt tysięcy. No, tu jeszcze taki mamy. Hmm. Siano, czemu wszyscy chcą siano, a nie chcą kiszonki nikt? Proszę ludzie, dawajcie mi kontrakty, gdzie mam wam kiszonkę, a nie siano robić. Bo wy myślicie, że mi się chce tak robić. No myślicie, że ja nie mam sprzętu, ja chcę robić swoim sprzętem te kontrakty wszystkie. Jak przyjąłem ten kontrakt... O, dziesięć procent. Nie mogę teraz dać cancel, bo bym... Bo by mi pieniądze zajebali z konta, zajebaliby mi tyle, ile nawet nie mam. To jest tragedia. E, więc to zrobię. Podjąłem się wyzwanka, to czas je więc zrobić. Na live'iku zobaczycie, jakie piękne pieniążki będę miał. To potem jeszcze wykoszę rzepak. Poczekam, aż on podrożeje i go wtedy sprzedam, jak już trochę będzie droższy. To go sprzedamy normalnie. No, i będzie normalnie, nie? Sprzedam se go. I taka kasa będzie za to. Kuźwa. Ale tam mam całkiem duże pole, więc wiecie, no. To to se można zarobić na tym, nie? No. Ogólnie to ja bardzo jadę tak jakby, no... Hmm. Jakby tym nawozem nie dosypuję do brzegu pola. O, patrzcie, jakie to pole jest wielkie. Patrzcie, jakie to pole jest wielkie. Patrzcie, jakieś tam pagórki widać z daleka, góry jakieś. E? Kurde. Tam jakaś sąsiednia wieś jest. Ojej. Trzyna, trzynastka, pechowa liczba. Ja mam teraz lat trzynaście, wow.
Ja pierdzielę, jakie to będzie długie. I pomyśleć, że ten rozsiewacz ma czterdzieści dwa metry szerokości roboczej. Uff. Kombajnem to ja na pewno nie będę tego kosił już nigdy. Chyba żebym miał kombajn Lizard czterysta pięćdziesiąt. No to tak. No, kombajnem Lizardem czterysta pięćdziesiąt to bym mógł to ogarnąć pięknie. Jeszcze z tym największym headerem John Zbira. Oho. John Zbira, ja na to tak mówię. John Zbir. Kurde. piętnaście procent to jest... Jeszcze tyle zostało, kurde. Ojejku, ale by było fajnie mieć jakiegoś kolegę, który w tą grę gra i byśmy grali na multiplayer i byśmy sobie to razem zrobili. Dwa razy szybciej by było. Zamiast piętnastu procent byłoby trzydzieści. Hmm. Już trzydzieści jeden pewnie nawet by było. I byśmy zarobili i, i tak tyle samo, jakbym to sam zrobił. No. Taki biznesik. Hmm. szesnaście procent. Nie wiem, czy ja sobie nie wypożyczę jakiegoś... Nie, no to za to będzie kasy strasznie. Ja na to dużo kasy strasznie muszę wydać. Nie, ja tak nie zrobię. Chciałem sobie wypożyczyć rozsiewacz jeszcze drugi jakiś i bym se, wiecie, e, pracownika też puścił, nie? I on by to ogarniał, ale to chyba nie, bez sensu, kasy tylko by mi to zżarło. Pomyśleć, że oni w ogóle do tego kontraktu chcieli mi podstawić ten rozsiewacz od Bredala. On ma szerokość roboczą osiemnaście metrów. Ja miałbym to robić czymś takim.
Nawet pewnie oni by mi go dali bez tych specjalnych jednostek wysiewających, ty to by było dwanaście metrów. Ja pierdolę. Ja bym nie zrobił w życiu tego pola wtedy. Dobrze, że wziąłem swój sprzęt. Więcej zarobię i szybciej to zrobię. Okej, dobra, już można kolejny objazd zrobić, w co mi się bardzo podoba. Eee, czemu nie mogę uwierzyć też, bo myślałem, że nie zdążymy w tym odcinku nawet, bo to pole jest takie wielgachne. Hmm. O godzinie osiemnastej live, nie wiem jeszcze ile on będzie trwał, to... Ale pewnie z dwie godziny. A może i trzy, chociaż nie, nie, gdzie trzy? Dwie i pół? No. A do dwudziestej trzydzieści, bo raczej tylko wtedy będę mógł jeszcze grać. A potem to już się zanudzić jakiś tam czas. Spać idę o dwudziestej drugiej. A wy o której, widzowie, chodzicie spać? Dajcie znać w komentarzu. Yo, yo. O dziewiętnaście procent. Ja pierdolę. Tylko czekam, aż będzie dwadzieścia procent. Ty, gdzie ja to pojechałem? dziewiętnaście jest. Czemu ja puściłem pracownika? dwadzieścia procent! Yo! Yo, yo.
dwadzieścia procent, kurde widzowie, to jednak może się uda jeszcze coś tam zrobić, coś tam, coś tam. Bym takie dwadzieścia pięć procent zrobił, ale to się raczej nie uda. To by było dobrze tyle zrobić. No. Bardzo, bardzo by było dobrze, no. Ale to może być niemożliwe wręcz. No dwadzieścia jeden jest dopiero teraz, to dwudziestu trzech najwyżej. Pewnie na końcu tego odcinka ledwo dwadzieścia trzy zrobię. O, dwadzieścia dwa to może... Może uda się dwadzieścia pięć, co ja robię w ogóle? Co ja żem tak pojechał dziwnie. Dobra, może będę miał... U, co ja robię, kurde. Ale żem się na mapę zagapił. Uf. <coughs> Dobra, ładuj się mapo szybciej, bo ja chcę wiedzieć, chcę wiedzieć. Tak mniej więcej w jaki sposób mam jeździć po tym polu posranym. Totalnie wielkim.
Ty, co ja to jadę? Pa, co ja zrobiłem? Pff, ale omijaka zostawiłem, nigdy mi się nie zdarzyło aż tak. Jak ja to w ogóle robię to pole niedokładnie. Ten gościu mi za to płaci jeszcze. O, dwadzieścia sześć procent, ty. Jok. <clears throat> Ja mówiłem, że lekko zrobimy, że pewnie nawet dwudziestu trzech nie będzie, a tu kurde dwadzieścia sześć, co mnie bardzo zaskoczyło. No dobra, nieźle, nieźle, powiem, że nieźle. Wielki omijak został już prawie pokonany. Prawie załatany, można by, by rzec. Mi się tam już dalej tego, co tam pozostawało, mi się już nie chce, serio poprawiać. O, teraz odpalaj, dobra, uff. Kurde. Jo, ale to pole jest wielkie. Ale to będzie kasa za to, kurde, więc ja to, ja to robię, bo za to będzie kasa. sto sześćdziesiąt tysięcy. Normalnie, kurde. Yo, yo, no. Oczywiście tam wiel-, wielki mijak musi zostać, bo ja tak zawsze muszę zrobić na tym polu. Na tym polu się inaczej nie da po prostu. Na tym polu to tylko opryskiwaczem, no, wozić. Bo to chociaż lepiej widać, jak to tam się jedzie.
Wielkie, wielkie poletko. I komuś się chce w ogóle na takim czymś potem to zbierać, kurde. Szkoda, że między tym polem a polem numer jeden jest droga. Ulica jest. Bym wziął pług albo kultywator z Field Creatora. Z moda Field Creator i kurde bym se połączył. I by było największe pole. O, jeszcze z szesnastką czy tam piętnastką. Nawet nie widzę, jaki tam numer ma to pole. Tam pod jedynką, nie? Takie, co tam nie ma żadnego filtru, że tam... E, wiecie, o co mi chodzi, nie? No tam to pole takie. Takie tam pod tą jedynką, co jest. Między jedynką a tą trzynastką. O. Pod jedynką obok, a między trzynastką i dziewiątką. O, właśnie tak jakoś. O. Ale trzynastkę z piętnastką. Trzy, trzynastkę czy dwunastkę. Już nie widzę nawet, kurde. A z tym, z tą piętnastką. O. Tą trzynastkę z tą piętnastką. O, to jest, to jest szesnastka właśnie, o. Widzicie, tamta była piętnastka. No, dobra. Widzicie, tak się oddali mapę, to nie widać tych numerków w ogóle. No ale sobie muszę oddalić, żeby widzieć to pole całe. Eee. I co? No w tym odcinku to już by było chyba wszystko, widzowie. Ja tu się już z wami żegnam. Pat, patrz ta, jakie to pole jest wielkie w ogóle. Ale że mnie nie... Aj, nawet nieźle je obrobiłem już. No na live tu nie będzie jakoś... Znaczy będzie bardzo dużo do dokończenia. Ale trzydzieści dwa procent już zrobiłem. Dobra. W tym odcinku już się z wami żegnam. To będzie wszystko. Czy, trzymaj ta się. I mam nadzieję, że się zobaczy. Widzimy się o osiemnastej. No. To cześć.